Cześć wszystkim, tu Marysia, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest nasz drugi dzień w Bangkoku i są też moje urodziny, dwudzieste trzecie, jakby ktoś pytał. Pan na skuterku, oni sobie jeżdżą wszędzie i na wszystkim. Mamy piękne widoczki na różne takie drzewa i tak dalej, wszystko jest ładnie obrośnięte. Dzisiaj jedziemy jeździć na rowerach. Idziemy teraz coś zjeść, bo jest dwunasta, ale jeszcze nie jadłyśmy śniadania. Właśnie zobaczyłam taką cudowną taksówkę. Pokażę wam, jak wygląda ta uliczka. Jest bardzo dużo zieleni, która sobie rośnie jak chce. Tutaj sobie rosną jakieś papaje, tam nawet na tej możecie zobaczyć owoce. Tutaj kolejna uliczka, musimy znaleźć jakiś skręt w lewo i dotrzeć do głównej ulicy, a tu są bankomaty. Trafiłyśmy teraz do takiej szkółki angielskiego i tutaj mamy różnych uczniów, którzy się uczą angielskiego i zapraszają nas tak po prostu, żebyśmy chwilę z nimi pogadali. Can you introduce yourself? Just your name and where you're from.
Uh-huh. My name is Ning from Thailand.
Cool. <laughs> Pogadałyśmy sobie z ludźmi z Tajlandii i było bardzo fajnie. Parę minut, z każdym zamienić parę słów. Dowiedziałam się, jak się mówi po tajsku y, hello i thank you. Już zapomniałam, ale sobie zapisałam w telefonie, więc będę pamiętać. No, znaczy ich to chyba tu trochę nie obchodzi, że my mamy zielone i jadą mimo wszystko. To jest najciekawsze państwo pod względem ruchu drogowego, ponieważ tu chyba nie ma żadnych zasad. W Tajlandii króluje street food, czyli jedzenie sprzedawane przy drodze. Bardzo często korzystamy z tej opcji, ponieważ większość rzeczy jest przepyszna i świeża. No i przede wszystkim bardzo tania. A jak już mówimy o pieniądzach, to raz na jakiś czas musimy iść do kantoru i wymienić nasze dolary, które przywiozłyśmy z Polski, na baty tajskie, ponieważ złotówek się tutaj nie da wymienić, więc przywozi się dolary. A tak wyglądają tajskie banknoty. Bardzo mi się podobają, bo są takie kolorowe i naprawdę ładne. Większość rzeczy jest tutaj turbo tania, zwłaszcza jedzenie. Za to zapłaciłam czterdzieści batów i to jest jakieś cztery złote, a mam mnóstwo, mnóstwo owoców, a wczoraj za pad thaia, to jest taki, takie danie, taki makaron różowy, zapłaciłyśmy też czterdzieści, czyli cztery złote, a najadłyśmy się jak nie wiem co. Przy ulicach w Bangkoku spotkacie bardzo dużo tuk-tuków. Są to takie taksówki, które podwiozą Was wszędzie, gdzie tylko chcecie, oczywiście za odpowiednią opłatą i warto się targować. O dziwo zwykłe taksówki wychodzą sporo taniej, a najtaniej wychodzi tutejszy Uber, który nazywa się Grab i właśnie z tej opcji dzisiaj skorzystałyśmy, żeby się przetransportować na drugi koniec miasta. Dojechałyśmy do portu, a tam wsiadłyśmy w łódkę, która przewiozła nas na drugi brzeg rzeki, abyśmy tam już mogły wypożyczyć rowery i ruszyć na podbój Bang Kachao.
Tak wyglądają niektóre z dróg. Cudowne, bezpieczne, jak wszystko w Tajlandii. A tutaj ktoś ma taką plantację farm kokosowych i one potrzebują dużo wody, a tu rzadko pada, więc nie wiem, jakim cudem ta woda tu stoi, ale coś zrobili, żeby stała. Wsiadamy na rowerki i jedziemy dalej. Bang Kachao zachwyciło mnie swoim urokiem. Niesamowite było to, że wystarczyło przejechać godzinę od centrum miasta, aby zamiast gigantycznych wieżowców zobaczyć prawdziwe życie miejscowych. Okazało się, że sporo osób żyje w naprawdę skromnych warunkach, natomiast nie wyglądali na nieszczęśliwych, wyglądali, jakby im tam było dobrze. Było to moje pierwsze zetknięcie z ruchem lewostronnym, natomiast zadziwiająco szybko się przyzwyczaiłam. Warunki były świetne do nauki jazdy, gdyż w przeciwieństwie do centrum Bangkoku tutaj kierowcy nie byli aż tak szaleni i nie bałam się, że zaraz mnie ktoś rozjedzie. W wypożyczalni rowerów dostałyśmy mapę i starałyśmy się mniej więcej nią kierować, żeby zobaczyć najfajniejsze punkty Bang Kachao, ale czasem też lubiłyśmy się zgubić i pojeździć sobie po tych małych uliczkach, odkryć coś ciekawego i coś nowego. Dojechałyśmy właśnie do czegoś, co się nazywa Fish Gallery, więc chyba tu będą jakieś ryby. Przyjrzymy się, zobaczymy. Mapa doprowadziła nas do jakiejś świątyni, ale niestety nie zobaczyłyśmy tam za dużo, bo była w czasie rekonstrukcji, coś się tam chyba zawaliło, wyglądało, jakby jakieś tornado tamtędy przeszło, więc pojechałyśmy dalej na miejscowy targ. Dojechałyśmy na targ, jak widzicie, jest strasznie gorąco po mojej twarzy i właśnie znalazłam tutaj lody mochi, więc sobie zaraz kupię, bo ja muszę coś zjeść i najlepiej niech to będzie zimne. Na początku mi się tak chciało tych lodów, ale zaraz obok było stoisko z arbuzem i Ola sobie chciała wziąć takiego arbuza i okazało się, że pani jej go zmiksowała z lodem i był tak przepyszny, że wzięłam sobie to samo i to była najlepsza decyzja.
Tak wygląda parking rowerowy przy targu. Tam jest ten targ. I tutaj te rowery się zostawia tak naprawdę gdzie się chce. Nie trzeba ich niczym przypinać, bo nikt tego nie ukradnie. W sumie nie wiem, dlaczego nikt tego nie kradnie, bo zawsze jest ktoś, kto kradnie, ale może one są po prostu w tak złej kondycji, że już nikt ich nie chce. Musiałyśmy się właśnie ubrać w takie długie spódnice, tam pani nam je dała, ponieważ tutaj są jakieś buddyjskie rzeczy, dokładnie nie wiem, co to jest. Trzeba też ściągnąć buty, więc słuchajcie, ściągam moje brudne jeszcze z Hawajów, zabłocone permanentnie buty i wchodzimy sobie tutaj. Trafiłyśmy w regiony, które są już mniej turystyczne, bo wszystko jest tutaj napisane po tajsku, a normalnie mają też po angielsku wersję. Wszystko jest takie kolorowe i spokojne i ptaszki ćwierkają. Właśnie sobie wracamy taką piękną drogą i jest cudowny zachód słońca, który jest tak boski, że po prostu wow. Wycieczki dobiegł koniec, bo słońce zaszło i teraz wracamy do głównej części Bangkoku. Jak możecie zauważyć teraz, ale tak naprawdę na całym vlogu, niebo nad Bangkokiem nie jest takie piękne niebieskie, tylko jest dosyć mocno szare, a wszystko to wina smogu, ponieważ powietrze tutaj jest bardzo zanieczyszczone. Oddałyśmy nasze rowery, a następnie przeszłyśmy na łódkę i łódka zawiozła nas z powrotem do głównej części Bangkoku. Tym razem nie brałyśmy już taksówki, tylko stwierdziłyśmy, że przejedziemy się lokalnym autobusem, żeby zobaczyć, jak to jest. Cały przejazd, który trwał kilkadziesiąt minut, kosztował nas jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt groszy. Warunki były no, takie jakie były, ale poczułyśmy się trochę jak miejscowi. Najważniejsze, że te autobusy w ogóle są i możecie trafić na przeróżne standardy autobusów. Są też takie fajne i klimatyzowane. Wysiadłyśmy na Khao San Road i to jest jedna z głównych ulic Bangkoku, gdzie dzieje się całe nocne życie i w sumie dzienne życie też. Można tutaj zjeść bardzo dużo dziwnych rzeczy, nawet jakiegoś aligatora, ale ja wolałam znaleźć coś bardziej przyziemnego i może bez takiej ilości kłów. Nie zdziwiłabym się, gdybym zjadła kolejnego pad thaia, ale myślę, że zjem też sobie jakieś lody, ponieważ mam urodziny, więc muszę zjeść jakiś deser.
Więc to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, bo co sobotę o dziesiątej dodaję nowe filmy. Będzie jeszcze dużo filmów z Tajlandii, między innymi z tego cudownego miejsca, które tu widzicie, bo jesteśmy w takim fajnym hotelu z basenem i tak dalej. Także oglądajcie, wpadajcie do mojego sklepu zwariowani kropka com, gdzie możecie kupić między innymi takie fajne bluzki, ale też dużo innych fajnych rzeczy. Czytajcie moje książki, też są w moim sklepie. Zapisujcie się na letnie kolonie. Wszystkie linki są w opisie. Koniec tego spamu. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!